Przez następne siedem dni będę odtwarzać outfity różnych celebrytów jedynie przy użyciu ubrań z mojej szafy, a oto dzień trzeci. Dzisiejsza deszczowa pogoda zainspirowała mnie do odtworzenia tej oto konkretnej stylówki Olivii Rodrigo. Także co? Lecimy z odtwarzaniem. Olivia ma na sobie dżinsy w takim dość ciemnym, granatowym kolorze, także wyciągnęłam najlepiej pasujące z mojej szafy i wydaje mi się, że będą to właśnie te ze Stradivariusa. Do tego taki sweterek. Mój jest co prawda troszeczkę bardziej bordowy niż czerwony, ale myślę, że nie zrobi to jakiejś ogromnej różnicy, bo ważne, że jest w miarę podobny. No i pod spód jakiś zwykły biały topik. Ja akurat ubiorę ten na długi rękaw, bo nie tylko dzisiaj jest deszczowo, ale również zimno, także będzie on idealny. No więc ja lecę się przebierać w ten outfit, a wy nie zapomnijcie mnie zaobserwować, aby być na bieżąco z innymi TikTokami z tej serii, bo jeszcze kilka dni przed nami. No i tak się prezentuje skończona stylówka. Wydaje mi się, że wyszło idealnie, ale jeszcze czegoś nam tutaj brakuje. Jak to zaraz pierdyknie, to będzie ciekawie. Myślę, że teraz możemy powiedzieć, że ten outfit jest kompletny. Czy wyglądam podobnie jak Olivia? Mam taką nadzieję. Także ode mnie na dzisiaj to na tyle i widzimy się w następnych TikTokach z tej serii. Buziaczki, pa pa!